Witam wszystkich widzów. E, dzisiaj sobie zagramy Łambiłanki i mogę tam trochę opowiedzieć, tak? O sobie, bo to mój pierwszy film będzie. Także zapraszam do oglądania. Mm, co tam jeszcze mogę powiedzieć? Nie wiem, po prostu zapraszam. Sobie zagram kilka lambionów yy, i jutro będzie stream o godzinie dziesiątej. Także zapraszam chętnych na streama. No i co? No i to będzie tak tyle, nie? Raczej. Jeśli chodzi o takie najważniejsze sprawy. Także tutaj zobaczymy, jak to w ogóle pójdzie. Czy będzie jakaś w ogóle szansa na to, żeby coś tam było ciekawego. Jak widzicie, nie jestem jakimś super noobem, także nie trzeba się bać, że kolejny jakiś bambik będzie chciał dołączyć do, no nie wiem, jakiegoś teamu czy coś bambików. No i jeśli ktoś napisze w komentarzu yy, Sygiemka, Sigma, po prostu Sigma, to przypnę mu tam serduszko. Także zachęcam. Dobra, jakaś osóbka dołączyła do nas tutaj. Szybka wzmianka, trzeba wziąć to i to. Dobra. Mamy pierwszego ochotnika. Aha. Cel ogólny to będzie około dwadzieścia subów na razie, tak zaczniemy. Żeby też nie było jakaś super trudna.
Eee, nie, nie gadajcie, że on będzie high grounda trzymał. Co wy... Nie, mi się nie chce z takimi... Mi się nie chce z takimi ludźmi. Co on... Dobrze, kolapsik. Nigdy, widzę, tak nie grajcie. Nigdy tak nie grajcie, widzowie. Lecisz, kolego, po raz dziesiąty chyba już. Nie, ja sobie na niego tutaj poczekam, nie? Bo ja wiem, że on zaraz tutaj przyjdzie i będzie chciał znowu robić heja. Hej, granda. Aha, on jeszcze wyszedł. Lepiej być nie mogło. Widzowie, także... No, dwadzieścia subów co najmniej bym prosił i będzie gituwa raczej. Jak coś, to będziecie mieli tam przypięte, przypiętego mojego Twitcha. No i co? No i to na dzisiaj będzie na razie tyle. Mój pierwszy filmik. Następne filmy, jakieś pomysły na następne filmy, to możecie sobie tam pisać w komentarzach. No i to będzie na tyle. No to siemka.